Czy może dojść do sytuacji, w której całkowicie bezkarnie można dostać pomidorem w twarz? Jaka jest najdziwniejsza na świecie dieta dla kobiet będących w ciąży i dlaczego wszyscy klaszczą, gdy zrzuca się niemowlęta z dachu? To już drugi odcinek o nietypowych obyczajach z różnych kierunków świata. Siadajcie, zapinajcie pasy, ruszamy! W dobie XXI wieku chronimy nasze domy przed możliwością włamania, np. za pomocą monitoringu. Dziś już niekoniecznie strzeżemy nasze domostwa przed obecnością złych duchów, choć jeszcze 5 wieków temu były odprawiane w tej intencji odpowiednie rytuały. W Papui Nowej Gwinei, bo tam właśnie się przenosimy, istnieje lud, który uprawia bardzo bolesną praktykę wypędzania złych duchów z domów. Kobiety przed stypą zawiązują mocno na palcu sznurek i robią nacięcie, by część krwi spłynęła. Po czym jeden z domowników specjalną gilotyną amputuje go i wrzuca do ognia. Powstały z tego popiół od tej pory zajmuje honorowe miejsce w domu i wedle plemiennych wierzeń chroni go przed złymi duchami. Szczerze, jakoś trudno nam się przekonać do tej metody. Iran jest bardzo różnorodnym i wielokulturowym krajem. Na tle wielu praktyk pogrzebowych tamtejszego regionu szczególnie wyróżniają się wieże wiatrowe. Stworzyli je Zoroastrianie, wyznawcy jednej z najstarszych religii świata. Według ich wierzeń ciało po śmierci staje się nieczyste w przeciwieństwie do ziemi, która uważana jest za czystą i świętą. Takie pojęcie świata wyklucza więc tradycyjny pochówek. Spalenie ciała też nie wchodzi w grę. Ogień również jest wyrazem świętości, a Zoroastrianie nazywani są niekiedy wyznawcami ognia. Tak powstała konieczność utworzenia wież milczenia, na szczycie których kładziono zwłoki zmarłych i pozostawiano je tam na pożarcie sępom. Dopiero resztki w postaci białych kości zostają strącane do specjalnego szybu znajdującego się w wieży. Cały ten zabieg pozwalał na nieskażenie świętości zwłokami ludzkimi. Choć jeszcze 50 lat temu praktyki te były regularne, to wprowadzony oficjalny zakaz wygasił tradycję wież milczenia. Obecnie szczątki Zoroastrian chowane są w betonowych, a nie ziemnych grobach. Przejdźmy do obyczajów związanych z jedzeniem. Odowa to słowo określające rodzaj miękkich kamieni, które dostać można w kenijskich sklepach i bazarach. Zakupują je głównie kobiety w ciąży, które wierzą, że jedzenie kamieni zapewni ich przyszłym potomkom siłę i zwiększa szanse na urodzenie chłopca. Takie praktyki odbywa aż połowa ciężarnych kobiet, a lekarze próbują tłumaczyć tą niecodzienną dietę tym, że organizmy kobiet będących w ciąży mogą domagać się uzupełnienia pierwiastków wapnia oraz żelaza.
Pustynni Beduini słyną z prawdziwej gościnności. Kawa na pustyni to czysta przyjemność aż do tego stopnia, że zwyczaj nakazuje wypicie co najmniej 3 szklanek czarnego napoju, ale gospodarz będzie nam nalewał napój do tego momentu, aż pokażemy mu pustą szklankę i lekko nią potrząśniemy. Ten uprzejmy gest oznacza, że nie potrzebujemy już dalszej dolewki. W Europie podobne zachowanie odebrane byłoby jako nachalne domaganie się kolejnej ilości. Jak widać, zupełnie inna strefa kulturowa. Natomiast w Indiach tradycyjne jedzenie podawane jest na wspólnym talerzu. Porcję wydziela gospodarz i niedopuszczalne jest, by gość częstował się sam. Ważne jest także jedzenie wyłącznie prawą ręką. Podczas uroczystej kolacji w Izraelu spotkać możemy się z rytuałem Natilat Yadayim, czyli ablucją polegającą na trzykrotnym polaniu każdej dłoni wodą. Kończąc temat gastronomicznych obyczajów, powiemy Wam jeszcze o La Tomatina. To dość znany obyczaj wojny na pomidory odbywający się w hiszpańskiej miejscowości Buñol w ostatnią środę sierpnia. Tradycja rzucania się pomidorami rozpoczęła się w 1945 roku podczas popularnych na terenie Hiszpanii i Ameryki Łacińskiej parad wielkich figur postaci związanych z historią i mitologią. W czasie festynu doszło do przepychanek i bójek. Przypadkowo nieopodal znajdował się sklep z warzywami, a młodzież zaczęła się obrzucać nawzajem dorodnymi pomidorami do czasu interwencji sił porządkowych. Rok później ci sami sprawcy powtórzyli utarczkę, jednak mieli już ze sobą swoje przyniesione z domu pomidory. Tak, pomimo oficjalnego charakteru i zgody władz miejscowości, bitwa na pomidory stała się już tradycją. W tej chwili polecimy z nieco czarnym humorem. Gdy w Polsce z dachu zrzuci się niemowlę, to jest to sprawa dla prokuratora. Jeśli dziecko zrzuci się z dachu w Indiach, to reakcją takiego poczynania jest wiwat i taniec zgromadzonych ludzi. Spokojnie, niemowleciu nic złego się nie dzieje, choć i tak są pewnie szalenie przerażone. Potrząsane dzieci zrzucane są z kilkunastometrowego dachu świątyni Sri Santeswar przez kapłanów i lądują na rozciągniętej na dole elastycznej płachcie. Choć władze zakazują takowych obrzędów, corocznie praktyki mają zapewnić niemowlętom odwagę oraz szczęście w pierwszych latach ich życia. Zwolennicy swoistego rzucania dziećmi argumentują, że od średniowiecza żadnemu malcowi nie stała się najmniejsza krzywda. Ciekawe, czy psychoanalitycy potwierdzą w pełni ich wersję. Na dziś to już wszystko. Zapraszamy na inne, nie mniej ciekawe odcinki 360 sekund. A my słyszymy się już całkiem niedługo. Do zobaczenia. Jeśli spodobał się Wam dzisiejszy odcinek i chcielibyście zobaczyć więcej, to zasubskrybujcie kanał, podnieście łapkę w górę, wciśnijcie dzwoneczek lub po prostu napiszcie komentarz. No daj suba.